Ale powiem wam tak, okej, z całą, z całą moją niechęcią do Fit Lovers, ten odcinek się jako tako ogląda. W sensie tak miło mi się ogląda, nie nudzę się, jestem zaciekawiony, yy, nie czuję, że... Znaczy, czuję lekką żenadę z racji tego, że on tak, wiecie, stara się wpleść te lokowanie tak... No ale to jest okej, okej. Mógłby powiedzieć jakby wprost, ale wybrał taką drogę. Jest często youtuberzy tak robią, ja tak jak mówię, ja tego nie rozumiem, bo to już nie jest żadna hańba robić materiał sponsorowany. No ale oni się najwyraźniej wstydzą tego. Ale jeśli chodzi o Fit Lovers, to no to okej, jesteśmy w jednej trzeciej, nawet trochę więcej, ale jest duża, duża jest możliwość, że to będzie pierwszy odcinek Fit Lovers, który obejrzę od początku do końca. Wataha Królestwo Shotów. No, no, nieźle. Yy, Fit Loversa. Testujemy weganizm.
W sensie, że to była taka metafora zamknięcia pewnego rodzaju etapu w moim życiu. W sensie życia po prostu z wielkim czołem, na którym zmieściłyby się trzy pary oczu. <laughs> Okej, dzisiaj będziecie
Ja mi też jest ciężko oceniać, nie? Bo ja nie mam tego problemu. Póki co i chyba już nie będę miał, bo ile mam? trzydzieści jeden lat, to już chyba powinienem łysieć, nie? A jakoś się nie zanosi. Nie, no ja chyba nie mam, nie łysieję, nie? Więc nie wiem, co, co ci faceci czują. Może to jest taki problem dla nich, że sobie tam robią. Bo wiem, że i Gimper sobie robił przeszczep tych włosów. Też ten y, dla pieniędzy sobie robił przeszczep. Nie wiem.
towarzyszyć mi w robieniu właśnie zabiegu.
Sorki.
<laughs>
No i Michał, nie dokuczaj, no. Nie dokuczaj dziewczynom.
Pamela operatorka po czterech latach studiów jeszcze tutaj, zobaczcie, lampę mi trzyma profesjonalnie, wow. Dobra, nie, nie przesadzaj, to jest mój odcinek, tak? Proszę tutaj trzymaj. Jesteśmy teraz w Turcji, gdzie, moi drodzy, no
Wiecie, to jest współpraca z tego, co ja słyszałem. Że po prostu on reklamował tą firmę, która y, załatwia takie wyjazdy. Widzicie. Sobie zrobił przeszczep bar- w barterze. <laughs> Ale już ktoś był, co sobie... O, to ten, Lil Masti chyba robiła w barterze też sobie zabieg, nie? Znaczy operację.
no poruszę trochę taki temat tabu. Jak wiecie, mam duże czoło, nie da się nie, <laughs> nie zauważyć.
Właśnie z kompleksami jest często tak, że to my sami najbardziej je zauważamy i nam się wydaje, że inni tak zauważają mocno te nasze, to, to co jest naszym kompleksem.
Czoło ma normalne, no ma dredy, to ma te włosy, no ja tam bym, ja nigdy nie uważałem, że on jakiś łysiejący jeszcze coś takiego, nie? Nie zwracałem jakoś tak uwagi. Nie, może dziewczyny zwracają bardziej na to uwagę. Ja tak nie mam. Ja nigdy nie byłem łysiejący, więc ja nie rozumiem problemu.
To była dla mnie trochę taka krępująca
Ale powiem wam coś, co mi się nie podoba na przykład, nie? Eee, albo nie, nie będę mówił.
rzecz przez całe życie, słuchanie żartów, że spokojnie samoloty by tam mogły lądować i tak dalej.
<laughs> Sorry.
Kto wie i kto ma takie problemy właśnie z
Nie wiem, może go cisnęli w komentarzach, ja nie wiem.
łysieniem, ten doskonale mnie rozumie i w pewnym etapie życia człowiek uczy się z tym żyć, już zaczyna sobie też z tego żartować i tak dalej, ale gdzieś z tyłu głowy to cały czas jest. Człowiek patrzy w, w lustro, ja patrzę, patrzę, patrzyłem w lustro, patrzę, dalej patrzę, bo jeszcze nie miałem zabiegu, ale będę miał i wtedy będę patrzył inaczej.
Dzięki, Sebastian.
I mówię, kurwa, coś tu nie gra, coś tu nie
Nie no, może, może i tak, może duże ma te czoło. Ale to dobrze.
gra. Po to właśnie przyjechałem do Turcji, żeby to zmienić, żeby pozbyć się tego kompleksu, który towarzyszy mi już od y, kilku dobrych lat. Matt, dlaczego zdecydowałeś się na zabieg w Turcji, a nie w Polsce? Zrobiłem research i się okazało, że jest najlepsza. <laughs> Szczerze mówiąc, jest tutaj najwięcej,
Zaraz zobaczymy, jaka jest prawda. Proszę bardzo, Meditravel, przeszczep Turcja, bla bla bla. Jest to deal. Więc y, ja odpowiem za Mateusza Janusza na to pytanie, bo on pierdoli farmazony. To jeszcze raz.
który towarzyszy mi już od y, kilku dobrych lat. Matt, dlaczego zdecydowałeś się na zabieg w Turcji, a nie w Polsce?
Gdyż odezwała się do mnie firma Meditravel i zaproponowała przeszczep w Turcji jako rozliczenie barterowe. Taka jest prawidłowa odpowiedź na to pytanie.
Zrobiłem research i się okazało,
Żyj z nami. Wiadomość nie została wysłana. Edytuj ją. Jeszcze. Co?
że jest najlepsza. <laughs> Szczerze mówiąc, jest tutaj najwięcej specjalistów, którzy mają największe doświadczenie. Ludzie nie tylko są tutaj szkoleni, właśnie zaraz do tego
Nieprawda, nieprawda. W Polsce też mamy dobre kliniki, tylko po prostu, tak jak mówię, Mateusz Janusz przeszczepił sobie włosy w barterze.
dojdę, ale do poszczególnych rzeczy na etapach jakby robienia takich przeszczepów włosów.
Yes, exactly. Every team has a specialty. Because of that, uh, the specialty to take the grafts from the backside is
Ja mam takie zakola i rondo rataje na głowie, to jest atut moim zdaniem. A co do wzrostu, to metr osiemdziesiąt cztery, dziewiętnaście lat.
different from opening channels, is Different from transplantation.
Ale również mają właśnie ogromne doświadczenie, bo praca, powiem trochę w cudzysłowie, jest taśmowa. Robią to codziennie w bardzo dużych ilościach, przez co po prostu robią to dobrze i to jest jakby legitne info. A czemu ty łysiejesz, skoro nie masz jeszcze trzydziestu lat? A ja jestem w kwiecie wieku, jestem młodziutki, ale...
dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. I y, już nie jest tak, że jak, że ludzie, nie wiem, zaatakują ciebie, że coś reklamujesz, y, a fitloversi dalej. Dalej, kurwa, oni wymyślają, nie? Robią sobie ym, takie niby Q and A, że to kurwa ludzie pytają o te sprawy, a tak naprawdę to jest wszystko po to, żeby udać, żeby ta reklama była tak wtopiona w odcinek, nie? Chociaż jak W widać, że jest to współpraca. Tutaj, nie? Ale Fit Lovers dzban nie powie wprost. No, chciałbym tutaj, tutaj polecić tą i tą klinikę, odcinek jest sponsorowany, tylko on, wiecie, udaje, że widzowie go zapytali. A dlaczego w Turcji akurat? I on odpowiada, a bo tam są specjaliści znacznie lepsi, robią często te zabiegi. Takie pierdolenie. I co on myśli? Że y, ludzie tego nie kumają? Przecież to można powiedzieć wprost, to nic złego, że robi współpracę. Można powiedzieć wprost, no polecam, y, to jest współpraca i tak dalej. Nie wiem, czemu jest takie udawanie, że to nie jest współpraca, że to niby jest jego taka decyzja. Nie kumam tego. Ja rozumiem, jak to się pięć lat temu ukrywało, nie? Bo wtedy widzowie krzyczeli, haha, sprzedałeś się. Ale teraz? W tych czasach? Nie wiem. A później zobaczę.
<laughs> Ale niestety dopadło mnie łysienie, dopadły mnie właśnie takie zakola, które mnie niszczą psychicznie.
O, ja wam powiem, ja kiedyś y, y, nie zdążyłem zgrać filmu, nie? To ja wam powiem, czemu nie lubię Fit Lovers. Nie zdążyłem zgrać filmu, kurwa, ale też byłby fajny materiał na odcinek o tym. Była taka sytuacja... Usunąłeś mnie na Instagramie, Kinga. Co? To wiesz co, może jak usuwałem tych kupionych followersów z Rosji, to przez przypadek może też ciebie, nie? Bo już czasem już klikam taki znużony i usuwam. Ale wątpię, nie? Żeby tak było. No, ale opowiadam historyjkę. Była sytuacja, że oni mieli jakiś taki odcinek, że jadą oglądać jakieś tam mieszkania, jakieś bardzo drogie. Yy, I mieli na tym odcinku współpracę z Boltem. Bolt to jest coś takiego chyba a la Uber, coś takiego podobnego, nie? Mieli współpracę i Bolt wtedy pisał do większości youtuberów. I wiecie co kurwa wymyślili fitloversi? Żeby jakoś wpleść w odcinek to lokowanie, oni nie powiedzieli wprost. No polecamy tutaj Bolta, bo mamy ten, No, odcinek sponsorowany, polecamy, macie kod zniżkowy. Oni zrobili, kurwa, nie mam pojęcia, kto to u nich wymyślił, ale słuchajcie. Zrobili taką, że idą do swojego auta i o kurde, ktoś nam przebił opony. I wiecie, normalnie jak y, stoisz na osiedlu i ktoś ci przebił opony, no to idziesz, nie wiem, zabezpieczyć kurwa monitoring, zgłaszasz to gdzieś, a oni, o, to teraz musimy zamówić yy, Bolta. I w- zamówili Bolta i pojechali tym Boltem, nie? Po chuj kurwa takie robić historyjki sobie. Ja tego nie rozumiem, nie? Ale to już trzeba być fitloversem.
Jest to spowodowane D
Ale ten odcinek usunęli, więc ja nie wiem, albo, yy, albo widzowie to wychwycili, ale też jest druga opcja, bo podobno mieli hejt za te pokazywanie tych drogich mieszkań, bo oni tam oczywiście skakali, robili te swoje salta i wiem, że Pudelek się z nich śmiał, więc nie wiem do końca dlaczego usunęli, ale ja kurde nie zdążyłem zgrać, bo nie spodziewałem się, że oni usuną ten odcinek. Pozdrowienia od Olci, Trąby i Michała. Pozdrawiam również. Dzięki, Nesuk.
D H T, czyli dehydrotestosteronem, który u mnie po prostu występuje w nadmiarze. Są też inne powody u innych osób, jak na przykład dziedziczne, gdzie możecie odziedziczyć to po dziadku czy ojcu, albo na przykład od stresu. Jaką metodą będziesz robił przeszczep? Najlepszą metodą, najnowocześniejszą. Nazywa się ona F U E. Jest to metoda polegająca na tym, że z tyłu głowy pobierane są mieszki włosowe, tak zwane grafty, i wszczepiane z przodu głowy. Wszystko jest robione przez maszynę, ale przez właśnie doświadczone
No dobra, i jak to jest później? I z tyłu to już się będzie wtedy łysym z tyłu? Czy one tam i tak będą? To mnie zastanawia. A jakbym se wpierdolił kurwa tutaj na całe czoło włosy. I odtąd by mi się zaczynały włosy. O. To byłbym gość. Co uważasz o Palhajs T V? Kanał YouTube to jest. Nie mam za bardzo zdania, bo się nie zagłębiałem nigdy w jakąś twórczość. Wywiadów nie udzielam póki co.
osoby, dlatego też Turcja. Robione jest to pod specjalnym kątem. Właśnie to jest ciekawe, bo tutaj jest bardzo wiele czynników, przy których można spartolić robotę i po prostu zepsuć komuś ten przeszczep. Jak
Dzięki Kacper, Kacper.
Jak na przykład właśnie przy wszczepianiu włosów trzeba je ustawić pod odpowiednim kątem, żeby później one na przykład nie rosły tak, tylko mogą rosnąć tak jak chcemy. Dlatego trzeba to zrobić specjalną maszyną, ale w odpowiednich rękach. Oprócz tego ta metoda też różni
Dzięki Tytanowy Janusz.
się od tych, które były wcześniej chyba F U T bodajże, która polegała na tym, że wycina się cały placek z tyłu głowy i potem też zostawiały blizny. Dlatego
Pozdrawiam Sylwię.
ja wziąłem tą nowszą metodę, lepszą metodę, bo nie chcę mieć zwyczajnie blizny z tyłu głowy. Jak znalazłeś klinikę w Turcji? Czym się sugerowałeś przy wyborze? Ja tak naprawdę nie znam się ani na klinikach, ani na Turcji.
I ja, ja nie oglądałem, ale nie. We wszystkim pomogła mi firma Meditravel. Tak obstałem.
Więc wolałem wziąć kogoś, kto jest doświadczony w tym i wziąłem firmę Meditravel, firmę polską, która ma zwyczajnie w tym doświadczenie. To jest ciekawe właśnie, bo ta firma załatwia wszystko. Zaczynając od ogarnięcia lotów, V I P transferu z lotniska do kliniki, gdzie
Nie no, ale współpraca udana. Jakby tutaj Meditravel trzeba pochwalić przede wszystkim, że odcinek jest dobry i faktycznie ludzie, którzy mają ten problem, mogą podjąć na podstawie tego odcinka decyzję, że no chcą taki zabieg i się zgłoszą do Meditravel. Ale uważam, że jest jeden błąd w tym odcinku. A y, chodzi mi o grupę docelową. Bo Fitloversów raczej nie oglądają ludzie, którzy łysieją już. Bo dwunastolatki nie łysieją według mnie. A oni mają bardzo młodą widownię. Być może oglądają ich też dwudziestolatki, ja nie wiem. Yy, ja uważam, że oni tworzą dla dzieci, nie? Te podskoki, noga w górę, jakieś... Oni się krosowali ze Stu, Stu też miał zawsze młodą widownię. No wydaje mi się, że grupa docelowa tutaj nie została dobrze dobrana. Ale sam odcinek spoko, nie? Na, ważne, że był na głównej, więc... Nie no, ale jak się wpisze przeszczep włosów, no to wyskoczą, nie? Więc to jest dobrze. Sylwuś, ty jesteś bardzo mądry, a nie piękny. Dziękuję, Nikola.
również oni ogarniają jakby wszystkie badania, które dodatkowo trzeba zrobić. Jeszcze wokół kowida jest dużo dodatkowych rzeczy, które jakbyśmy mieli zrobić sami. Nie dziękuję. Jak widzicie, zakwaterowali nas też w super hotelu, w super miejscu, czterogwiazdkowy hotel ze spa, z basenem, z siłownią.
Tak, tak, będę organizował tripy, ale to po walce będę opowiadał.
I to wszystko w ogóle też brzmi abstrakcyjnie. Mogłoby
Mówicie, że dzieci przekażą rodzicom łysym, że tato, tato, zobacz, jest dla ciebie nadzieja. <laughs> K W na YouTube nagrał film, w którym wypowiada się na temat małych. No i co z tego? A dzięki Ogar Polski.
się wydawać, że to kosztuje miliardy, miliony monet. Ile wyszedł cały koszt tego zabiegu, to powiem wam potem. Myślę, że się grubo zdziwicie, bo cena jest naprawdę...
No.
It's like, wow. Idziemy właśnie na konsultację.
Dzięki Anonimie za dwadzieścia złotych.
Pierwszą tutaj na miejscu. Co jest ciekawe, klinika jest w ogóle jakieś dwie minutki stąd i mam
Nie, ale powiem wam tak, okej, z całą, z całą moją niechęcią do Fit Lovers ten odcinek się jako tako ogląda. W sensie tak miło mi się ogląda, nie nudzę się, jestem zaciekawiony, yy, nie czuję, że... Znaczy, czuję lekką żenadę z racji tego, że on tak, wiecie, stara się wpleść te lokowanie tak... No ale to jest okej, okej. Mógłby powiedzieć jakby wprost, ale wybrał taką drogę. Jest często youtuberzy tak robią, ja tak jak mówię, ja tego nie rozumiem, bo to już nie jest żadna hańba robić materiał sponsorowany. No ale oni się najwyraźniej wstydzą tego. Ale jeśli chodzi o Fit Lovers, To, no to okej, jesteśmy w jednej trzeciej, nawet trochę więcej, ale jest duża, duża jest możliwość, że to będzie pierwszy odcinek Fit Lovers, który obejrzę od początku do końca.
Podstawionego busa, także jedziemy bezpośrednio
A może ja bym sobie coś zrobił z tą firmą? Czekajcie, co ja bym mógł zrobić? O, yy, nie, można się wydłużyć trochę, ale to później, kurczę, ciężko się ten chyba chodzi, bo to kości jakoś przedłużają, nie? <laughs> Co ja bym mógł zrobić sobie? Poczekajcie, niech ja pomyślę. A, zęby. No. Nie, ja mam tak, powiem wam. Miałem fajne zęby, ale teraz ósemki mi jakby robią napór na wszystkie, że jedynki, tak jak były jedynki, nie? O, czekajcie, o, że są sobie jedynki, to one zaczynają tak schodzić do środka. Tak się jakoś lekko wykrzywiać. No to sobie, na, może to zrobię. W sensie wyrwę ósemki i może aparat sobie założę. Moja narzeczona uwielbia, jak mówisz dzban z fit lovers. <laughs> Dzięki.
z hotelu. No, ciekaw jestem, co...
Wygodnie w ogóle czujemy się jak jacyś V I P trochę, nie? Tu wszędzie ogarnięte transfery, nic nie trzeba myśleć, nic nie trzeba robić, także <laughs> wygodnicko.
No. Wow, patrzcie, jaki piękny widok.
Dzięki, Osama.
Chodzi o sport e, po zabiegu, to jest bardzo ważne, żeby przez dwa tygodnie ograniczyć do minimum.
Hej. Nie, nie, nie.
Niestety.
Co trzeba ograniczyć? Sport?
Natomiast po dwóch tygodniach,
Co z moim challenge'em? Ja chciałem teraz trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku mieć trening.
za dwa tygodnie może, może do, do miesiąca.
I've heard it's uh like you were saying before, it's not really permanent.
Po dwóch tygodniach, po dwóch tygodniach
Like eventually,
Ja.
można już powrócić do sportu, natomiast to jest takie minimum, lekki trucht czy jakiś rowerek.
like the hair starts falling off again.
Po miesiącu w pełni każdy rodzaj sportu.
Hmm? Yeah.
Jak już to będzie.
Ja się zastanawiam, kiedy on będzie w Fame M M A walczył. No bo swego czasu to oni się za dużo cenili, ale teraz już jakby yy, myślę, że to już jest w zasięgu Fame M M A taki zawodnik. No i ta, przecież ta, o, jak ona ma? Pamela. Pamela przecież yy, też jest wysportowana. Ona może by walczyła. Albo walki par. To jest było dobre.
Za chwilę będę miał ustaloną linię włosów, czyli dokąd mogę sobie pozwolić. Ja bym chciał dotąd. <laughs> Ale wiadomo, trzeba się liczyć ze zdaniem lekarza.
Ale kurwa, zobaczcie. Pół odcinka on jeszcze salta nie zrobił. Jest jakaś przemiana w głowie, nie? Kto wie, może nowe włosy i już nie będzie salta robionego. Ale myślę, że zrobi.
I jak wrażenia po konsultacji?
Wow, no jestem miło zaskoczony. Pan powiedział, że będę mógł zrobić trochę niżej, więc zbliżam się do brwi, nie no żart.
Wow.
Będę miał dotąd. No jestem trochę taki zestresowany, wiesz, będę musiał zgolić włosy całe tutaj z przodu.
Mhm.
Ale za dwa tygodnie już bandama wjeżdża i nikt nic nie widzi.
Dzień dobry. Co, jesteś załamany?
Jestem zmęczony. Za czasu dwie godziny, nie?
Tak sobie tłumaczę.
To się czuję piąta.
No, w Polsce jest piąta. Dawaj, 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 dawaj!
Dzięki, Szymuś.
Ojej.
Bye. Dzień dobry, hi.
trzydzieści minut do
Nie no, ogólnie reklama jest bardzo dobra. Dobre jest wykonanie reklamy, uważam.
operacji lekarz
Bo wszystko jest pokazane, nie? Jakby człowiek oglądając to, jakby włączył odcinek ym, z takim nastawieniem, oj, nie wiem, czy ja sobie dam radę, bo ja nie znam angielskiego, nie dogadam się. No to tutaj ma pokazane, nie? Że tak, jest jakaś kobieta, Polka, która pomaga wszystko ogarnąć, y, widzi, że jest wożony, że nie musi się o nic martwić, tak? No, uważam, że spoko, spoko współpraca.
powiedział mi właśnie, że linię włosów będę mógł mieć troszkę niżej
No i to mnie zastanawia, nie? Czy tutaj te włosy, o, czy to ten, czy on tu będzie łysy już? Czy też będzie miał tu włosy?
niż wczoraj, także
Na twoją walkę czekam bardziej niż na Błachowicza. Dzięki. <laughs>
lecimy z tym w dół. Oprócz tego dowiedziałem się, że z tyłu głowy, ze strefy dawczej będę miał pobrane zaledwie trzydzieści procent, także nie muszę obawiać się o prześwity czy
Aha, no to tak, to te pobrane to już nie będzie miał tam włosów, ale będą pobierali nie każdą, tylko co trzecią, nie? Że, że ten, że te włosy jako tako będzie miał. Ale jednak, że jak zabiorą już, ja nie wiem co, to on tam gadał na początku, no to to tam już nie będzie akurat w tym punkciku włoska, nie? Hmm. Coś za coś.
rzadsze włosy.
No, Mateusz, mów szczerze.
Będę miał pobrane zaledwie trzydzieści procent, także nie muszę obawiać się o prześwity czy rzadsze włosy.
No, Mateusz, mów
Nie, no jak? No będziesz miał rzadsze włosy.
szczerze, jest finałowa linia.
To ty mów szczerze, bo ja tego nie robię
Będzie miał, odrosną. Aha, okej.
dla siebie.
A to co za striptease, Mateusz?
Czemu mam I G prywatny? Bo mi kupi, kupuje jakiś oszołom yy, followersów z Rosji.
Pamelka już się z paniami została.
Adam Filip, pozdro Gandalfie, trzymam kciuki za walkę, dzięki.
Do zobaczenia za pięć godzin.
Do zobaczenia w świecie, w którym są ludzie z włosami.
Ale widać, że go to męczyło, nie? Że jakby no, do, no miał kompleks duży na tym punkcie, bo no widać w nim nadzieję, nie? Że będzie miał włosy.
Jezu, ale się stresuję trochę.
Tak?
No, tak zacząłem się stresować, tyle ludzi chodzi, tak wiesz.
No bo dużo ludzi jest taki teraz ten, ale zaraz będzie spokój.
Jezu, dobra. O ja, o ja.
Spoko, Lady Gaga. Trzeba mieć w życiu trochę dystansu.
Jestem po znieczuleniu i tyłu głowy, i przodu głowy. Jak na razie w sumie
O, jak ja bym sobie na walkę z Błońskim znieczulił całą głowę? A?
czuję się ok, nie było jakoś super boleśnie.
<laughs>
Może na początku, ale później już jakby to schodziło. Jest dobrze. Teraz podobno już w ogóle nie będę czuł bólu przez cały czas. Więc w sumie jakbym miał to porównać do robienia tatuażu, to jak na razie tatuaż jest większym hardcorem, to jest chill. Naprawdę. Dobra, lecimy z tym. Trzymajcie kciuki i kciuki. Możecie też zostawić łapkę i napisać w komentarzu coś. <laughs> Dobra, lecimy z tym.
Co się stało z dźwiękiem w tym materiale?
No, I don't know, na. Ale śmieszne uczucie, jakby moja głowa nie była...
Ej, nie, zobaczcie, tutaj...
Tak naprawdę nie znam się ani na klinice.
A nie, nie, to mi się po prostu podgłosiło wszystko.
Yo, z tego miejsca chciałbym pozdrowić wszystkich alwariatów, wszystkie osoby, które idą po swoje, spełniają marzenia, po prostu robią to, na co mają ochotę. To jest właśnie odwaga i tak trzeba żyć. <laughs> Dobra, słuchajcie, jestem po wszystkim. Jeszcze wam nie pokazuję, bo sam nie zobaczyłem, więc to by było nie fair. Myślę, że pokażę najpierw Pameli, na razie unikam luster. Ja pierdzielę.
Nie, Krocznik, jesteś dziewięćdziesiąt jeden, to już jesteś za stary na YouTube'a. Ja mam wrażenie, że... Ym... A właśnie, piszcie na czacie, ile macie lat. Piszcie na czacie, ile macie lat. Jestem bardzo ciekawy. Widzę, że ten... To to był Monika? No jak patrzę na wiek, no to... Nie no, różny. trzydzieści jeden, siedemnaście, dziewiętnaście, no ale ktoś napisał sześć. <laughs> Ktoś napisał osiem. Yy, więc jest zróżnicowanie.
Tak, masz rację, ale pamiętaj, że ja się, wiesz, ja się już z tego wybroniłem w odcinku, więc... Yy... Ale nie mówię nie, nie mówię nie. Zabezpieczyłem sobie to, więc sobie będę kminił, ale to po walce chcę sobie kminić. Tak samo, wiesz, jak byłem oskarżony o skopiowanie szlaku, yy, zrobił artykuł ten, yy, Spider's Web, że yy, Wardęga skopiował szlak. <laughs> Kurwa, nie wiem, jak można skopiować najsłynniejszy szlak na Islandii, ale okej. Wardęga skopiował szlak. A co najważniejsze, na Spider's Web napisał, uwaga, redaktor, że ma nadzieję, że nikt z Wardęgą, że nikt nie da się nabrać i nie poleci z Wardęgą na Islandię, nie? I łup, zabezpieczone to mam. Więc też sobie to wykorzystam, myślę. Bo tam youtuberów pozywać to tak średnio. Ale portal to już wiesz. To już jest naprawdę działanie na moją szkodę. Więc albo niech udowodnią, że skopiowałem szlak, a wiesz, na pewno się znajdzie ktoś z Watahy, kto, kto mi napisze maila, że no Sylwester, chciałem z tobą lecieć na Islandię, ale z racji tego, że Spider's Web napisało, żeby się nie nabierać na twoją ofertę, to jednak rezygnuję. A to już jest wtedy dla mnie dowód dla, dla sądu, że poniosłem straty. I Spider's Web będzie pewnie musiało to wyrównać. Tak jest żyćko. A ja nie jestem frajerem. Natsu od zawsze próbowała być bad bitch. Byłem z nią na obozie. To miała chłopaka. A to nie wiem. Nie wiem, Zyrka.
Ja pierdzielę. Już się płakać chcę. No Fuck. Mam przerąbane.
Pięknie! Matys, już super wyglądasz. Puchnie? Nie puchnie.
Naprawdę?
No, z daleka lepiej. Myślałam, że masz takie już brązowe kropki. Z bliska no to wiadomo, masz otwarte te kanały, to są takie trupy, nie?
Co wy już widzicie, Pamela widzi, a jeszcze nie widziałem.
A ty nie widziałeś? Nie masz lustra, nie miałeś?
Tak widzę, tak wiesz, w oddali w tle.
Jak ty się czujesz? Masz takie czerwone oko.
A to miałem od rana. No nie wiem, co o tym sądzić. Powiedzieli, że idealnie.
Tak? No to wygląda dobrze.
Że nie może być lepiej.
Gratulacje. Masz mega niskie czoło teraz. Tylko wygolili ci włosy, nie? Więc nie, nie widzisz tego. <laughs>
Dzięki, pastuch.
Gdzie byłaś?
Ale jak się czujesz? Czekałam na ciebie.
Dobrze.
Przecież nie mogłam być na sali.
A kupiłaś mi coś? <laughs> Dobra, nie przedłużajmy. Wiem, po co tu przyszliście.
Jaka jest cena takiego przeszczepu? Pytam, bo narzeczona Ile taki zabieg kosztuje?
Ile trzeba mieć jakie jest
Ile?
trzy tysiące dwieście euro. Ale
trzy tysiące dwieście euro to ile to jest pieniędzy?
Przelicznik euro. trzy tysiące dwieście. Ojej, to dużo pieniędzy, to jest piętnaście tysięcy złotych prawie. Hmm. Ale było droższe. A, to tam nie dużo.
Dostałem czapkę gratis.
I kapelusz na podróż, będziesz jak Farel. <laughs>
<laughs> Także było warto. Nie, no tak naprawdę, słuchajcie, jestem mega zadowolony, mega szczęśliwy i wiem, że będzie dobrze. Już czuję się
A, bo to już z lotem i tak dalej.
wspaniale z tym, że widzę to oczami wyobraźni i nic tylko czekać.
Nie, ale reklama spoko.
Pierwszej nocy było ciężko, nie będę ukrywał.
No to już położył się spać. Znieczulenie już zeszło, także zaczyna go mocno boleć głowa.
Jestem sportowcem i na co dzień nie przyjmuję leków, dlatego ta pierwsza noc
Dzięki, Jackass. Tak. Życie jest czasem fajne, czasem mniej.
była dla mnie wyjątkowo ciężka.
Upsi.
czterdzieści jeden lat. Powiedz mi, Sebastian, co ja tutaj robię? Odnajdujesz się. <laughs> Nie, to dobrze być starszym i się odnajdywać wśród młodzieży. To znaczy, że jeszcze nie jesteś boomer. Hmm.
To nie ja.
Ale jak to mawiał rzymski filozof, włosowiusz gęsty. Boli to rośnie. <laughs> Także jeśli jeszcze się zastanawiacie, to zastanawiajcie się dalej, zastanówcie się dobrze i może podejmiecie
Nie, dobra, zostało dwanaście sekund do końca odcinka. Jeszcze nie zrobił salta.
decyzję odpowiednią dla siebie. A może w ogóle nie potrzebujecie, no to zazdroszczę.
Nie, nie podłamałem się.
<laughs> Trzymajcie się.
Nie zrobił salta. Fit Lovers. Jestem trochę w szoku. Nie wiem, co się dzieje. Ale to dobrze. Uważam, że to dobrze.